Witam, Bartosz Żurawiecki. Dzisiaj drugi seans z cyklu Kino Mówi Autor. Pokażemy Państwu film Pedro Almodovara Złe wychowanie. Wcześniej natomiast chciałbym porozmawiać o autorze i jego dziele z moimi gośćmi, z Januszem Wróblewskim, dziennikarzem tygodnika Polityka, oraz Michałem Zygmuntem, pisarzem, dziennikarzem Onetu.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jakie jest waszym zdaniem miejsce Pedro Almodovara we współczesnym kinie? Czy on jeszcze prowokuje, czy jeszcze jest trendy, czy wyznacza trendy, czy jest już trochę szacownym klasykiem, który jest passé?
On jest w tym wszystkim, co powiedziałeś. Jest y, zarówno burzycielem estetycznym, jest wielkim twórcą kina autorskiego, jest stylistą genialnym. Jeśli chodzi jakby o, o, o sposób prowadzenia narracji, to każdy jego film w zasadzie jest, ta forma jakby tutaj wybija się na, na, na pierwszy plan i każdy kadr jest rozpoznawalny.
I Alfredo pozostał w niej na zawsze.
On oczywiście przeszedł pewną ewolucję. To już jest człowiek, który ma za sobą kilkanaście filmów, dwa Oscary, no, tysiące wyróżnień, wyznaczał właśnie pewne trendy w kinie, stał się następcą Buñuela w kinie hiszpańskim. No, jakby sukces kasowy, no wszystko co chcemy, to jakby ma już za sobą.
Sukces kasowy również przecież.
Volver con la frente marchita, las nieves del tiempo platearon mi sien. Sentir que es un soplo la vida, que veinte años no es nada, que febril la mirada y errante en la sombra, te busca y te nombra vivir.
Ja cały czas wierzę, że to jest, ponieważ on się narodził niejako z buntu, ze sprzeciwu wobec kanonu estetycznego, który obowiązywał do tej pory nie tylko w Hiszpanii, ale w ogóle w kinie światowym. On wprowadził no, taki, taki barokowy, kampowy styl opowiadania. On również jakby przełamał wszystkie bariery chyba obyczajowe, jakie są możliwe w kinie europejskim. Pokazał no, tysiące wariacji na temat zmiany seksualności, miłości gejowsko-lesbijskiej, a także podmiany tożsamości. I w sposób genialny to cały czas jakby obraca w swoich filmach. I nawet ten ostatni film, który, którego, który, który niedawno jeszcze oglądaliśmy na ekranach, mimo że nie jest to jego autorstwo, w przypadku sceny Skóra, w której żyje, nie jest scenariusz jego autorstwa, no ale on jakby cały czas tą swoją pieczęć autorską tam przykłada.
Skóra, w którym żyje, prawda?
Ja uważam ten film za wręcz ukoronowanie twórczości Pedro Almodovara.
Jeśli miałbym mówić o, o obecnym miejscu Almodovara, no myślę, że to jest miejsce jednak szacownego klasyka. Tak bym zdecydowanie powiedział. Że Almodovar miał moment, w którym dokonał tej kopernikańskiej wręcz rewolucji w kinie, o której pan powiedział. I to były lata osiemdziesiąte. No, choćby jego pierwszy film już był filmem rewolucyjnym, tak? Pepi Luci Bom.
Tak.
Natomiast od pewnego czasu obserwujemy utrzymanie stałego poziomu tych filmów, w miarę wysokiego poziomu tych filmów. No tu zawsze pojawia się pytanie, czy pytanie rodem z misia, tak? Czy bardziej podobają nam się piosenki, które już znamy, <laughs> czy piosenki nowe?
Mhm.
Ja myślę, że to bardzo dobrze, że on utrzymuje swój stały zestaw tematów, swój stały zestaw fascynacji, a przede wszystkim jeden wypracowany język, którym posługuje się powiedzmy od późnych lat osiemdziesiątych, kiedy już te filmy weszły formalnie do mainstreamu, albo być może mainstream je wchłonął i zaakceptował, chociaż te wcześniejsze filmy były bardziej radykalne.
Zaakceptował. Mhm.
Także dzisiaj już żadnego przewrotu Almodovar nie dokonuje, on utrzymuje to, co wypracował wcześniej i bardzo dobrze, bo jednak te piosenki, które już znamy, bardziej nam się podobają.
Mhm.
Natomiast jeśli chodzi o ostatni film, ja tutaj z panami bym się nie zgodził. To znaczy, to jest film, w którym Almodovar dotąd absolutnie panujący nad swoimi filmami od początku do końca, perfekcjonista, z którym potwornie ciężko się pracuje, człowiek piszący swoje filmy, tak. Czyli autor w stu procentach, robi eksperyment. I ten eksperyment zresztą w pewnym, w pewien ciekawy sposób jest też ilustrowany pewnymi scenami z tego filmu. Na przykład tam się, nie wiem czy panowie zwrócili uwagę, pojawiają się tytuły jego filmów w różnych scenach. Na przykład jest scena, w której jedna z bohaterek idzie przez las, łamie się jej obcas w bucie, ona odrzuca ten but, mówi, mam dosyć wysokich obcasów.
Mhm.
Czy to jest sygnał, że Almodovar kończy pewien rozdział w swoim, w swojej twórczości?
Nie, mnie się zdaje, mnie się zdaje, że to jest sygnał tego, co u niego zawsze było. To znaczy on kocha najbardziej kino. Oprócz tego, że kocha ludzi i kocha swoich bohaterów, których tworzy, to on najbardziej żywi się estetyką kina, które on sam tworzy, a także które, które jakby on zna. I yy, no to jest jakby typowy, yy, można powiedzieć, yy, zachwyt postmodernisty yy, kinem i samym sobą, <laughs> tak.
Nad samym sobą trochę.
I, I on jakby tą miłość do kina przekłada. Można wskazywać nie tylko te tropy, o których pan powiedział, czyli jakby nawiązywania do swojej własnej twórczości, ale przecież również dzisiejszy film, który za chwilę państwo obejrzycie, on również w tym, w tym jakimś na, na, no, prostym przekazie mówi o stosunku reżysera do aktora. To jest film opis, ten film opisuje to również, co, co, co poruszało nas w, w skórze, w której żyje, czyli Stosunek kreatora, czy artysty, czy, czy to będzie właśnie chirurg, czy to będzie reżyser, do przedmiotu, czyli osoby, którą on chce stworzyć, którą on jakby, <clears throat> za którą on ponosi, bierze odpowiedzialność za wizerunek osoby, którą on tworzy.
Tak.
I to jest stale powracający temat, łącznie z tym, że on wykorzystuje estetyki kina noir, kina hiszpańskiego z lat, nie wiem, pięćdziesiątych, że nawiązuje do kina amerykańskiego, do swoich. No to, to się wszystko mieści w jego stylistyce.
A w podszewce jest, w podszewce jest zawsze rozbuchana seksualność. On w fantastyczny sposób w Złym wychowaniu seksualność z miłością taką namiętną do kina łączy.
Tak jest.
Tam mamy na przykład fenomenalną scenę, kiedy zaraz po stosunku dwojga bohaterów pojawia się kamera, przekrój kamery pracującej od środka, gdzie te wszystkie ocierające się o siebie w niemal erotycznych układach trybiki, po prostu zestawione z tą sceną, no dają niesamowity obraz.
Tak.
I to nie jest pierwszy raz, kiedy właśnie kamera jako oko wojera, jako, jako proces nagrywania filmu, jako niemal stosunek, namiętny stosunek właśnie twórcy z, z aktorem, czy
Ja
Mhm.
twórcy z materiałem.
jeszcze może do tych wątków autotematycznych i, i seksualnych wrócimy, ale chciałbym was zapytać o coś innego. Twórczość Almodovara, jak wiadomo, wyrasta z ruchu Movida, ruchu późnych lat siedemdziesiątych, który wybuchł w Hiszpanii po śmierci generała Franco. Ruchu takiego bardzo anarchistycznego, prowokacyjnego, który był taką ekspresją tej, tej odzyskanej wolności. Możemy oczywiście tutaj dyskutować, czy twórczość, ta późna twórczość Almodovara zachowała w sobie jakiś duch te, tamtego buntu. A, ale wydaje mi się, że w Złym wychowaniu tak, to znaczy, że jest to najbardziej chyba no jednak radykalny z tych późnych filmów Almodovara. Film moim zdaniem wręcz polityczny, to jest kino polityczne, prawda?
Tak, zdecydowanie.
Kino bardzo krytyczne wobec tamtego czasu, ale też wobec Kościoła katolickiego.
Zdecydowanie. To są dwie sprawy.
No właśnie. Mhm.
Po pierwsze jest, jest to nie tylko on, ten film się odnosi do jego przeszłości w tym ruchu. Ja bym powiedział, że on w pewnym sensie jest tego ruchu portretem, bo Enrique, reżyser, w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym tak, jest reżyserem pracującym nad bardzo awangardowymi projektami filmowymi.
Jest aktor, tak jest.
Możemy tutaj odnajdywać, myślę, odniesienie lustro samego Almodovara.
Lustro samego reżysera, tak jest.
Także w sensie postaci Enrique to jest portret Movidy, w sensie takim jak Enrique żyje. Narkotyki, dużo seksu, bardzo odważne tematy poruszane w sztuce, efektowne ubranie. I to jest jedna rzecz.
A jednocześnie wypalenie twórcze.
Jednocześnie kryzys twórczy w którymś momencie tak, krytyka Kościoła katolickiego, która jest wyrażana wprost i nie jest, nie jest tutaj w żaden sposób ironiczna.
<laughs> Tak, tak.
Ona jest, jest krytyką wprost i jest pewnym żalem Almodovara za, za lata młodości, bo tu też zdaje się w losach młodych bohaterów pojawiają się wątki autobiograficzne.
Sentyment. Mhm, mhm, mhm. Znaczy ja bym tylko polemizował z tym krytycyzmem. Nie dlatego, że uważam, że to, to nie jest krytyczny film, bo on jest, tylko że nie jest to głównym celem reżysera Aby ośmieszyć, czy też skompromitować, czy też wywlec na światło dzienne te straszne grzechy kościoła hiszpańskiego, czyli pedofilię i znęcanie się nad, nad, nad młodymi chłopcami. To jest film, mam wrażenie, który jest pozbawiony takiej moralistyki z definicji, ponieważ to nie dotyczy kina w ogóle Almodovara. On unika pokazywania, co jest dobre, co jest złe, tylko
On, on sam mówi, że on zawsze unika oceniania swoich bohaterów.
O, o to właśnie chodzi. To znaczy on, on nigdy nie, nie używa tych kategorii e, e, ofiary, kata. W związku z tym oczywiście on poka- pokazuje ten katolicyzm w strasznym świetle, ale mam wrażenie, że to go już tak naprawdę niewiele obchodzi. To znaczy on już to wszystko przeszedł, on już to wszystko wyspowiadał się w innych swoich filmach również i w swoich książkach. O tym wiele było i ta dyskusja na temat katolickiego no, grzesznego, grzesznej przeszłości była również i w kościele w Irlandii dużo wcześniej dyskutowana. To nie jest główny temat tego filmu. I zgódźmy się to, co do tego. Natomiast myślę, że ciekawsze o wiele jest w tym filmie właśnie roz, rozkład tych plusów, minusów obyczajowych, tych moralnych plus, minus, kto jest za, kto jest dobrym bohaterem, a kto nie jest dobrym bohaterem. Bo to się wszystko w tym filmie miesza. Postać, którą gra Bernal, jest pokazana jako kolejny jakby tak, taka rosyjska baba, baba jest tak, ta, taka, taka zabawa w rozkładanie kuke, kukiełki rosyjskiej i gdzie się pod każdym kolejnym zdjęciem powierzchni skóry okazuje się, że pod, pod spodem jest jakaś ta sama, tylko mniejsza osoba. I tak w przypadku tego filmu się dzieje również. Bernal ma tam dziesiątki osobowości, dziesiątki kreacyjnych wizerunków.
Tak, on...
Nie, nie, oglądając ten film cały czas trudno dostrzec, kim i zdefiniować tę postać, którą gra Bernal. To jest fantastyczne w tym filmie i to się powtarza w wielu, wielu utworach.
Tak, taka narracja szkatułkowa, prawda?
To właśnie, właśnie.
Niemal jak z rękopisu znalezionego w Saragossie.
W Saragossie. Mhm.
Ale bo ja jeszcze bym wrócił do te, tego takiego politycznego wymiaru tego filmu, bo mi się wydaje, że my się skupiamy na tej krytyce Kościoła, a, a Almodóvar tam stawia bardzo prowokującą moim zdaniem tezę. On pokazuje, że sztuka, kino jest tak naprawdę takim obszarem nie mniej strasznych manipulacji niż religia, prawda? Przecież tam no jakby ten, ten, ta relacja między reżyserem a aktorem, taka relacja, gdzie mamy wręcz no, ten motyw, prawda, oddawania się seksualnego w, w celu uzyskania roli, no to też jest coś, co, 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 co to jakby to kino jest tą religią, prawda?
Tutaj mamy do czynienia również ze zbrodniami, mamy również do czynienia z, ze zmianami tych partnerów i to w najbardziej zaskakujący i niemożliwy do wyobrażenia sposób. Więc tutaj rzeczywiście mam wrażenie, że W tej, w tej relacji reżyser-aktor zostało dotknięte, dotknięte coś niesamowicie mocnego. To znaczy reżyser tego filmu, Enrique, tak? On się, on się właściwie przedstawia nam w tym filmie jako świadek. Świadek straszliwego bagna, straszliwych...
Ale nie tylko świadek, jako pewien kat jednak też, prawda?
I, rów, i również jako ucze, współuczestnik, ale jednak jakby jako człowiek, który jest zawieszony w jakimś świecie straszliwych, splątanych, morderczych tropów i to jest wszystko w jednym takim węźle zaplecione, gdzie on również jakby właściwie uzasadnia swoje istnienie w tym świecie tylko siłą tworzenia, tym, że jest artystą i on może o tym wszystkim opowiadać.
Zdecydowanie. <laughs> Cyniczny współczesny.
To jest jakby jego...
Tak, bo, te, bo ten, jakby ten świat sztuki jest takim światem kompletnie autonomicznym. On rządzi się swoimi kategoriami, prawda, moralnymi czy amoralnymi.
Tak. Amoralnymi, zdecydowanie amoralnymi.
Wróćmy jeszcze w takim razie do tych wątków seksualnych, bo y, mamy tam bardzo silny obraz y, takich homoseksualnych namiętności. Zresztą przypomnę, że, że ten film między innymi z tego powodu, z, jakby z tego połączenia homoseksualizmu z krytyką Kościoła, on w Polsce, prawda, budził, kiedy pojawił się na ekranach, różne kontrowersje, a nawet protesty. Ale gdyby się tak przyjrzeć na przykład temu obrazowi tych namiętności homoseksualnych, to, to on, on też jest, ona też, on, ten obraz też jest bardzo daleki od takiej politycznej poprawności, prawda?
To to jest...
Ten, ten, to, to się łączy, łączy się ten homoseksualizm z pedofilią,
Hmm.
Tak.
z wykorzystywaniem seksualnym, prawda, z manipulacją, z dominacją, właściwie jakby z
Ale...
Tak.
tymi wszystkimi takimi konserwatywnymi stereotypami.
Znaczy... Ja bym się zdziwił, gdyby Pedro Almodóvar nakręcił film, w którym wiodącym związkiem byłby mieszczański, stateczny związek dwóch pracujących w banku gejów po czterdziestce, którzy żyją razem dwadzieścia lat.
Tak.
Znaczy jakby absolutne łamanie stereotypu postrzegania homoseksualności, tego, na co trudno jest porwać się, co pewnie obaj sami wiemy, artyście polskiemu w obawie przed zarzutami o naruszanie wizerunku geja. Tak? To, to jest ulubiona, ulubiony bat części środowisk gejowskich. Almodóvar absolutnie, jego to absolutnie nie interesuje. Praktycznie w każdym jego filmie seksualność jest tą potężną siłą, siłą jest szaleństwem, bez którego nie byłoby normalności, tak bym powiedział. Dlatego, że no, w, w moim ulubionym filmie Almodovara, Czym ja sobie na to zasłużyłam, stateczna, znaczy stateczna, no, gospodyni domowa jest zmuszona sprzedać swojego dwunastoletniego syna dentyście, e, oczywiście do celów relacji seksualnej. Dwunastoletni syn robi to zresztą z radością. No to absolutnie, absolutnie szokujące, a jednak przyswajamy to, oglądając ten film z uśmiechem na twarzy i pewną refleksją. W Matadorze e, mamy tą relację sadomasochistyczną, która wręcz kończy się śmiercią. Tam już śmierć jest a, a, ostateczną e, seksualną rozkoszą. W Złym wychowaniu oczywiście jest pedofilia, jest relacja dwóch nieletnich chłopców. E, Mamy oczywiście w Porozmawiaj z nią relację nekrofilną. Cały czas to jest właśnie seks jako szaleństwo, bez którego absolutnie żaden z nas nie byłby normalny.
A jednocześnie piękno i poczucie w ogóle, po pierwsze, nie, nie wstydu yy, yy, i, yy, i z drugiej strony jakby bez, bezgrzeszność jakby tych aktów seksualnych. Znaczy nie istnieje coś takiego jak poczucie winy i poczucie winy w samych y, uczestnikach jakby tych wydarzeń.
Tak. Poczucie grzechu.
To jest charakterystyczne dla świata Pedro Almodovara, że to go różni między innymi od właśnie tych wszystkich chrześcijańskich lub też filmów, które atakują Kościół, że tam zawsze mielibyśmy racje rozłożone, o, tu jest uwaga, niedobrze. Almodóvar ich kompletnie rozgrzesza, wręcz kocha i pokazuje te wszystkie aberracje, o których pan wspominał, jako normalne, jako zwyczajne, jako po prostu świat, który jest.
Tak. I on nie robi tego prowokacyjnie. To nie jest tak, że Almodóvar mówi, ja teraz złamię pewną konwencję, tak? On się zachowuje się tak, jakby nie miał absolutnie świadomości kontrowersyjności tych tematów.
Tak jest, tak jest.
Tak jakby...
Świadomości grzechu, tak.
I ja bym, pod tym względem ja bym go porównał do Dereka Jarmana.
Tak, tak.
To są te dwie y, tradycje wyrastające z punkowych lat siedemdziesiątych.
Mhm.
Jeden to jest brytyjski punk, drugi to jest właśnie wyro, wyroś, wyrosły z mowidy hiszpańskiej, ale oni mają podobne podejście do seksualności.
Movida. Mhm.
Absolutnie szczere, otwarte, piękne.
Bezgrzeszne.
Tu
W tym filmie pojawia się
Mhm.
bym ich porównał.
przecież słowo pasja, namiętność i myślę, że, że namiętność jest tą taką nadrzędną instancją,
Tak.
Tak.
Mhm.
która buduje, prawda, świat,
To jest ostatnie słowo tego filmu. Bardzo znamienne.
Tak jest, tak jest.
które buduje świat filmów Almodovara. Bardzo wam dziękuję za rozmowę.
Dziękujemy.
A państwa zapraszam na Złe wychowanie Pedro Almodovara. Natomiast za tydzień pokażemy Milczenie Lorny braci Dardenne.